Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku z widzami Minecraft Team-Work, sezon ósmy. Jesteśmy po ósmej pracy, yy, którą nam wykonali, ponieważ wy-, wygrał, wygrał wyścig hasłowy Kondzio W J, yy, i mm, pomagał mu Koki. Nie wiem w sumie, jak to się czyta, ponieważ yy, z angielskiego cookie to się inaczej pisze, to ciastko jest i mój słownik angielski nie znalazł takiego słowa, żeby mi powiedzieć, jak to wymawiać, więc po prostu mówię koki. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, jeżeli tak się nie wymawia. Okej, Kondzio i Koki zbudowali nam stację benzynową wraz ze sklepikiem, który do st-, do stacji należy. I tutaj daleko nie musimy szukać, mamy tutaj B P, także możemy sobie iść od razu, nawet nie musimy latać, iść i zobaczyć, co tutaj jest. Tu jest wyjazd, tu jest wjazd. No to dobra, wjeżdżamy sobie na stację. Moment, jeszcze przeczytajmy, co tu stoi napisane. Wykonali Kuki i Kondzio. Aniu, myślimy, że Ci się to spodoba. No, myślę, że tak. Miłego zwiedzania. Zapraszamy na nasze kanały Seba dwa zero zero dwa Gaming i Go-, Kondzio W J Gaming. P S. Lampy włączają się w nocy. Hmm. Chyba trzeba będzie noc zrobić w pewnym momencie, żeby sprawdzić, jak to wygląda w nocy. Ok, jak widzicie, mamy tutaj dystrybutory, które wyglądają jak dystrybutory. Zatem podjeżdżamy sobie tutaj, tutaj stąd bierzemy, y, bierzemy w łapkę, y, ten tutaj, nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa, bo, bo, bo nie pamiętam po prostu. No i lejemy tam do samochodziku sobie benzynkę. Tutaj mamy numery stanowisk, jak to na stacji bywa. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem chyba z tych dystrybutorów jest. Tutaj mamy kompresor, możemy sobie tutaj napompować kółka. Cóż tu mamy jeszcze na tej stacji? Tutaj już w zasadzie wszystko, więc obejrzyjmy sobie sklepik. Oj, oj, oj. Wchodzimy do sklepiku. Tu mamy kasę, możemy bla bla zapłacić za naszą benzynę. Tutaj możemy sobie usiąść i odpocząć, a tutaj mamy pieniążki dla ciebie od Kondzio i Kuki. Hmm? Wow! Dwa złote to jest ok, dobra.
Wino czerwone, możemy tu kupić chleb, hot dogi, wino białe. Aha, to jest cena za te, za te właśnie rzeczy. Sklepik jest. Tutaj ma, aha, bateria za jeden. Kurczak chyba z rożna za pięć. Wódkę za dwadzieścia można nabyć. I chipsy za dwa złote. Pepsi, Polaris, Coca-Cola, Fanta. Wow, to wszystko można kupić w tym sklepie. Kawę z mlekiem, olej, sztyl, ciastka i zapasowe koło można kupić za ile? Za sto pięćdziesiąt złotych. Okej. Cóż tu jeszcze mamy? Tu mamy jakąś dziwną maszynę, bo ja tutaj byłam przez chwilkę. Tu wrzuć dwa złote, potem przyciśnij guzik przypisany do danego produktu. Fantę, aha, bo to są automaty. Mhm. Zakaz wchodzenia tylko dla obsługi. Tam jeszcze nie byłam, to za, zaraz zobaczymy. Jak zakaz wchodzenia, to ino szybko. Dobrze, czyli tu wrzuć dwa złote i przyciśnij przycisk. Ok. Wow. I co? Jer, widzieliście, jakie super. Wow. Smyk. Ale pobrało? I teraz ciastko dostanę? Ciastko? Hmm. Jest. Wow. No dobra, to jeszcze, jeszcze próbujemy, próbujemy. Hops. Ale dźwięki to wydaje. Co tu możemy dostać? Tort. Dawaj tort. Hmm. Jest. Super. I jeszcze jabłko sobie weźmiemy też na drogę. Fajny. To mi się podoba. Jabłko, dawaj jabłko. Dawaj jabłko. Jest. Super, super, super. No, to jest fajne urządzenie. Dobrze, to idziemy w takim razie teraz tam, gdzie nie wolno wchodzić. Plum. Cóż my tu mamy? A, tu jest całe właśnie ta machineria tutaj jest. I towary tutaj są. Aha. A, i stąd mi pobierało. O, tu jest pobrane. Mhm. Czyli tu jest ta cała maszyneria. Tu można wejść nawet do środka. Wow. No dobra, to jest, jest to zrobione. Ja y, daję link do tego świata, żebyście sobie mogli pobrać, także jeżeli Wam się to podoba, takie urządzenie, to będziecie mogli sobie pobrać i zobaczyć dokładnie, jak to jest zrobione.
Ok, i w takim razie wychodzimy. Tu jest wyjazd koło fontanny. Jeszcze rzućmy wzrokiem, jak to wygląda z góry. Aha, lampy mieliśmy sprawdzić, czy działają. Dobra, to zaraz zrobimy noc. Także to tak właśnie wygląda z góry. Tutaj jest ta tablica z cenami paliw, jakie są na stacji. Dobra, jak się robi, jak się robi noc? Team set N I G H T. Dobra, to jeszcze zróbmy yy, tutaj może taki o. Dony, dony. Back to game. Wow, no faktycznie się świecą. Nawet jest podświetlona ta fontanna. Tam już nam słońce wschodzi. No, także jak widzicie, wszystko tutaj zadziałało na tej stacji. Fajna jest ta maszyna, te, te automaty. Także kończymy oglądanie stacji, którą wykonali dla nas Kondzio i Cokkie. No i, no i teoretycznie to miał być ostatni odcinek, ale jako że, poczekajcie, zrobię z powrotem dzień. Team set day. Ok, ale jako że y, dosyć Wam się podobała ta seria, y, ten właśnie sezon i y, dosyć fajnie budowaliście, to stwierdziłam, że jest jeszcze jeden obiekt, którego tu brakuje i myślę, że nawet gdzieś tutaj w okolicy właśnie stacji benzynowej mógłby być zrobiony. Zatem jest jeszcze jedna praca do zrobienia, praca numer dziewięć, którą wykona oczywiście osoba, która jako pierwsza zgadnie hasło. I będzie to tym razem warsztat samochodowy z takim sklepikiem z, z samochodowymi rzeczami. Także myślę właśnie, że tutaj nam brakuje właśnie tego warsztatu samochodowego, także ostatnia praca w tym sezonie będzie numer dziewięć. No i tak jak wspomniałam, wykona ją osoba, która zgadnie hasło. Hasło oczywiście jest w dwóch częściach. Pierwsza część na blogu. <laughs> Mam na plecach to złoto, super. Pierwsza część na, na blogu, do którego link jest w opisie do filmiku. I druga część na stronie aniapg kropka p l w sekcji Teamwork. No i osoba, która zgadnie hasło, przesyła do mnie poprzez naciśnięcie przycisku albo na blogu, albo na stronie aniapg kropka p l przycisku kontakt e-mail i wtedy wysyła do mnie maila. W mailu proszę, żebyście napisali trzy ważne rzeczy. Pierwsze, nick na YouTube, drugie, nick w Minecrafcie, bo to nie zawsze jest to samo. I trzecia bardzo ważna informacja, czy macie Minecraft Premium, czy non-premium. I jeżeli osoba prześle do mnie to właśnie hasło z tymi informacjami, bo jeżeli ktoś do mnie wysyła tylko hasło, to ja nie, nie, nie mam pojęcia, czy w ogóle chce brać udział, czy nie chce brać udziału, czy tylko tak po prostu wysyła hasło. Dlatego, dlatego nie wysyłajcie do mnie po prostu bez tych trzech informacji, bo to bez sensu jest. Także jak już będziecie mieli wszystkie te właśnie informacje, to wysyłacie do mnie maila i ja odpowiadam pierwszej osobie, która do mnie wyśle na tego maila. Wysyłam do, do, tego, do tej osoby pytanie, czy na pewno ma czas, żeby budować. Właśnie nie powiedziałam, budujemy oczywiście od soboty do wtorku. Od tej soboty, która będzie, do wtorku, który będzie. Zatem jak osoba mi odpowie, że ma czas w tym czasie, żeby budować, że nie musi wtedy się uczyć i tak dalej, i tak dalej, no to, no to wtedy tę osobę dopiszę do serwera i, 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 i ogłoszę, że wygrała wyścig hasłowy. Jeżeli ta osoba mi nie odpisze albo mi odpisze, że nie ma czasu, no to oczywiście wtedy piszę do następnej osoby, do drugiej w kolejce i tak dalej, i tak dalej. Także czekam na wasze zgłoszenia. I, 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 i to wszystko. Także piszcie. Często się zdarza tak, że już w czwartek albo w piątek dana osoba wchodzi na serwer. Także jak szybko odpiszecie, to szybko wam odpiszę i, i szybko będziecie budować. Także przypominam, dziewiąta praca, warsztat samochodowy ze sklepem. Czekam na wasze zgłoszenia. Tymczasem pa pa.